Cześć, dzisiaj mam dla Ciebie 5 matematycznych ciekawostek. Numer 1. Piramida Cheopsa jest to miejsce, które przyciąga mnóstwo turystów, ale mało kto wie o niej jednej rzeczy. A mianowicie, że obwód podstawy piramidy Cheopsa podzielony przez jej podwójną wysokość wynosi 3,14, czyli liczbę pi. Numer 2. Albert Einstein urodził się 14 marca 1879 roku. Tylko że ta data nie jest taka zwyczajna, jakby się mogło na pierwszy rzut oka wydawać. Wynika to z tego, że 14 marca to jest dzień liczby pi. Numer 3. Często mówimy, że ruletka jest grą szatańską, ale wbrew pozorom nie jest to tylko zwyczajny slogan, a jest z tą nazwą związana pewna ciekawa zależność. Wynika to z tego, że suma liczb na kole ruletki wynosi równo 666. Numer 4. Koło jest taką bardzo ciekawą figurą i jest z nim związana pewna zależność, o której mało kto wie, a jest naprawdę ciekawą rzeczą. A mianowicie, że ze wszystkich figur mających jednakowy obwód, największe pole powierzchni będzie miało właśnie koło. Jednak wśród figur z takim samym polem koło będzie miało najmniejszy obwód. I tu warto sobie przypomnieć, co to jest pole, a co obwód. No i jest to banalnie proste, czyli pole to jest wszystko, co my tutaj mamy w środku, a obwód to jest cała ta obramówka. Gdybyśmy chcieli na przykład obwód prostokąta, no to tutaj mamy taką linię. Numer 5.
W szkole na lekcjach matematyki uczymy się często cyfr rzymskich, ale już tak nie mówi się o tym, że jest ciekawa rzecz, która właśnie jest z nimi związana. A mianowicie, że 0 to liczba, której nie zapiszemy za pomocą cyfr rzymskich. To już koniec. Mam nadzieję, że się Ci się filmik spodobał. Jeżeli tak, no to oczywiście polajkuj, zasubskrybuj mój kanał i do zobaczenia. Pa!